I can't sleep until I feel your touch.
Ponad 100 milionów wyświetleń. Wesela bez utworu Mama ostrzegała to jak ojciec Mateusz bez roweru. Nie tak dawno w sieci pojawił się ich nowy kawałek zatytułowany Dobrze. Czy to stanie się jeszcze większym hitem? To pytanie zadam ekipie. Daj to głośniej. Halo, słychać mnie?
Tak, słychać cię. Oczywiście, że to będzie większy hit. Musi być.
Musi być, musi być. <laughs> Innego zdania oczywiście nie chcemy pewnie usłyszeć. Zwykle pytam swoich gości, jak im się studio podoba, ale was muszę zapytać o co innego. Jak wam?
Ale my ci powiemy, jest świetnie.
Jest świetnie, w studiu jest <laughs> świetnie. Jak w trasie, jak w trasie.
Wiesz co, cieplutko, słoneczko dzisiaj świeci, także pogoda zarąbista. Lecimy, mamy tylko 6 godzin drogi <laughs> na następny koncert, jest super.
O! No to w takim razie trzymam kciuki, żeby było jeszcze bardziej przyjemniej, żeby to słoneczko jeszcze mocniej wam świeciło, a koncert był udany. Utwór Dobrze już za chwileczkę na antenie Twojego radia. Ja jednak mam do was prośbę. Chciałbym, abyście to wy zaprosili do wysłuchania go przez naszych słuchaczy. Dobrze? Możemy się tak umówić?
Jasne.
No to śmiało.
Cześć wszystkim słuchaczom, zapraszamy Was do wysłuchania naszego nowego utworu pod tytułem Dobrze i mamy nadzieję, że przy tej piosence też Wam będzie przede wszystkim dobrze.
Dzięki wielkie i pozdrawiamy.
Pozdrowionka również, trzymajcie się, hej!
Tak mi jest dobrze, z tobą mi dobrze. Tak mi jest dobrze, dobrze, dobrze.